Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Gdyby Weekend Cudów odbywał się dzisiaj, czterem tysiącom rodzin musielibyśmy powiedzieć: ciebie nikt nie wybrał, dla ciebie nie wystarczyło. Żeby tak nie było w sobotę i w niedzielę, Państwo muszą wejść na stronę szlachetna paczka kropka p l, znaleźć rodzinę, która chwyci Was za serce i przygotować paczkę. Czy to jest trudne na ostatnią chwilę? Te kilka dni teraz to nie jest ostatnia chwila. Tak naprawdę paczkę da się przygotować w kilka godzin. Niedziela jest handlowa. W niedzielę można pojechać nawet w ostatni dzień weekendu cudów do sklepu i kupić wszystko. Jeżeli zobaczycie węgiel, lodówkę, nie przerażajcie się. To można dostarczyć później. Węgiel kupuje się przez vouchery. Tak naprawdę nie pakujemy węgla do swoich samochodów i nie wieziemy ich do mag-, nie wieziemy do magazynu. I wolontariusz, który był u rodziny, pomoże Państwu we wszystkim. Dostajecie Państwo, wybierając rodzinę, numer telefonu do niego. To jest bardzo łatwy kontakt. Tak naprawdę zrobienie paczki jest super proste. Ważne, żeby zebrać fundusze, żeby zebrać przyjaciół, żeby zebrać znajomych, żeby ogłosić to w swoich mediach społecznościowych, żeby zebrać potrzebną ilość gotówki i po prostu kupić trzy podstawowe rzeczy, trzy kluczowe rzeczy, które znajdują się w opisie. Wolontariusz we wszystkim pomoże. Nie pozwólmy, żeby cztery tysiące rodzin zostało bez swojego darczyńcy, żeby cztery tysiące rodzin zostało na święta z myślą, nie jesteśmy warci tego, żeby ktoś nam pomógł. Wchodzę na stronę Szlachetnej Paczki. Jakie rodziny tam widzę? Widzę panią Natalię i jej syna Krystiana, którzy od miesiąca próbują odnaleźć się w nowej, trudnej sytuacji. Mąż pani Natalii dostał udaru i zmarł, dokładając opał do pieca. Ich dom w połowie się spalił. Pani Natalia i jej syn mieszkają w jednej izbie. Cały zapas węgla, który mieli na zimę, spalił się razem z połową domu. Cieszą się, że mają gdzie mieszkać. Jednocześnie bardzo trudna jest sytuacja. Ta bez opału na zimę i ta bez taty. To będą pierwsze ich takie święta. Czego potrzebują? Potrzebują groszku opałowego, potrzebują nowych ubrań, dlatego że te, które mieli, spaliły się. Nie pozwólmy, żeby pani Natalia i jej syn zostali bez pomocy przed świętami.
Strona szlachetna paczka kropka p l to jest dobry adres. Dobry adres do tego, żeby wybrać może panią Natalię, może panią Stanisławę albo pana Adama i kupić im zapas żywności, zapas środków czystości, ciepłe buty, kurtkę na zimę. Nie pozwólmy, żeby ktokolwiek przed świętami został sam.
Jesteśmy na progu świąt. Wszyscy się przygotowujemy. Robimy zakupy, odwiedzamy jarmarki. Te rodziny, które czekają, które jeszcze nie mają darczyńców, też czekają na święta. To jest pani Maria, która zaparza cztery razy jedną torebkę herbaty, żeby na Wigilię zostały świeże. To jest Zosia, która czeka na kredki, która taką kredką zaznaczyła na framudze drzwi swój wzrost i mówi: tata musi wiedzieć, że urosłam. On patrzy z nieba. Tata Zosi odszedł i wszystko się zmieniło, bo to jest taka historia, gdzie życiowy zakręt i trzy niezapłacone raty kredytu sprawiają, że brakuje na wszystko. Zosia przed tą nieszczęśliwą historią chodziła na akrobatykę i chodziła na malowanie do pani Ani. Teraz nie chodzi, bo jej mamy na to nie stać. To jest taka historia, która mnie porusza, bo ja mam dziecko, ma dwanaście lat i też chodzi na akrobatykę. I myślę sobie, że być może kiedyś ja ulegnę jakiemuś wypadkowi i wtedy moje dziecko nie pójdzie na akrobatykę. O tym jest też szlachetna paczka, że dzisiaj ktoś potrzebuje pomocy i ja wyciągam do niego rękę, a jutro ja będę potrzebował pomocy albo moje dziecko i do nich ktoś wyciągnie rękę. O to Was prosimy, o wyciągnięcie ręki. Szlachetna paczka kropka p l. Jeszcze nigdy tak wiele rodzin nie czekało na pomoc. Szlachetna Paczka, my apelujemy o ostatni przedświąteczny wysiłek, być może o ostatni akt przedświątecznej dobroci w tym roku. Bardzo tego potrzebujemy, bardzo Was potrzebujemy. Blisko cztery tysiące rodzin wciąż nie ma swoich darczyńców. Weekend Cudów, który ma się wydarzyć trzynastego czternastego grudnia, dla nich może być weekendem bólu i rozczarowania, bo oni czekają na naszą pomoc. Jeszcze nigdy tak wiele rodzin nie czekało na pomoc. Nasi wolontariusze dotarli do większej liczby potrzebujących, a to oznacza, że na tej ostatniej prostej do trzynastego grudnia potrzebujemy więcej darczyńców. Blisko cztery tysiące rodzin czeka na pomoc. Dla nich weekend cudów może być weekendem bólu i rozczarowania. Nie możemy na to pozwolić. Bardzo Was potrzebujemy. Wejdźcie na szlachetna paczka kropka p l, wybierzcie rodziny, dla której możecie przygotować pomoc i zróbcie to. Jeśli martwicie się, że ta paczka jest duża, że potrzeby są duże, to się nie martwcie. Wolontariusz we wszystkim pomoże. Te największe rzeczy można dostarczyć nawet po weekendzie cudów. Najważniejsze, żeby ci ludzie nie zostali sami. Nikt nie powinien w weekend cudów usłyszeć, że nie zdążyliśmy, że dla Ciebie zabrakło, że nikt Cię nie znalazł. Blisko cztery tysiące rodzin wciąż czeka na swojego darczyńcę, na kogoś, kto dopisze szczęśliwe zakończenie do tej trudnej historii. Kto czeka na pomoc? To jest siedmioletnia Zosia. Kiedy nasi wolontariusze do niej dotarli, złamała kredkę na framudze drzwi, bo próbowała zaznaczyć swój wzrost. Wcześniej te kreski co kilka miesięcy zaznaczał jej tata. Taty już nie ma, popełnił samobójstwo.
I to jest taka historia o tym, że bieda to jest czasami życiowy dramat plus trzy niezapłacone raty kredytu. Brakuje na wszystko, na kredki też. Zostało kilka dni. Takich historii jest jeszcze wiele. Każdy może zostać darczyńcą. Blisko cztery tysiące rodzin czeka jeszcze na swojego darczyńcę. Czeka na pomoc. Pomóc może każdy, jeszcze zdążycie. Czas do trzynastego czternastego grudnia, wtedy jest weekend cudów. Dla nich ten weekend może być weekendem bólu i rozczarowania. Usłyszmy to wołanie, nie możemy na to pozwolić. Kto czeka na pomoc? Na pomoc czeka na przykład siedmioletnia Zosia. Zosia, kiedy ją odwiedziliśmy, to na framudze drzwi złamała kredkę, bo próbowała zaznaczyć swój wzrost. Powiedziała nam, tata musi wiedzieć, że urosłam. On patrzy z nieba. Taty Zosi już nie ma. To jest taka historia, która mówi, że bieda to czasami życiowy zakręt i trzy niezapłacone raty kredytu. Teraz brakuje na wszystko. Na pomoc czeka pan Marek. Codziennie piętnaście kilometrów na rowerze, czasem w deszczu i w zimnie jeździ do pracy. Mieszka w pustostanie, nie ma łazienki. Czego potrzebuje? Zapasu nawilżanych chusteczek, żeby móc się umyć. I może voucherów na ciepły posiłek. Takich co dwa dni, bo mówi, że być może ktoś inny też potrzebuje pomocy. Pomóc może każdy. Wystarczy wejść na szlachetna paczka kropka p l, zaprosić znajomych, przygotować pomoc. Tfu. Pomóc może każdy. Wystarczy wejść na szlachetna paczka kropka p l, wybrać potrzebującą rodzinę ze swojego miasta, zebrać znajomych i przygotować dla nich pomoc.